Transfery, czyli przeniesione malowidła ścienne. Spotykamy na co dzień w różnych instytucjach, muzeach, ale także w obiektach zabytkowych. Są to obrazy, są to malowidła, które ciężko czasem zdefiniować. Transfer jako taki powstaje poprzez zdjęcie malowidła ze ściany i osadzenie go na nowym podłożu. Moja praca doktorska skupiać się będzie na zagadnieniu konserwacji przeniesionych malowideł ściennych. Nie powstała do tej pory publikacja, która by traktowała to zagadnienie w sposób zbiorczy. Samej konserwacji transferów w Polsce było niewiele do tej pory. Głównie były zdejmowane malowidła ścienne od lat 60. aż do dnia dzisiejszego, lecz zdjęte malowidła w latach 60., 70. już w tym momencie potrzebują ingerencji konserwatorskiej. Już żywice, które były zastosowane w tamtym czasie, zaczęły się starzeć, zaczęły żółknąć, a tym samym należy zaopiekować się tymi transferami. Lecz aby to zrobić, trzeba do tego podejść w sposób badawczy. Przeprowadziłem kwerendę archiwalną, w której skupiłem się na dokumentacjach traktujących o konserwacji transferów, tym jakie były używane materiały, ale jak również jakie były wypracowane sposoby usuwania niepierwotnych warstw, jak również jak rozwiązane zostały kwestie aranżacji malowideł we wnętrzu. Moim zdaniem zasadne wydawało się, iż jeżeli wiedza na temat konserwacji transferów przyszła do Polski z Włoch, to może także wypracowane metody konserwacji czerpmy od konserwatorów włoskich. I tym samym przeprowadziłem kwerendę archiwalną na gruncie włoskim, jak również udało mi się przeprowadzić wywiad konserwatorski z konserwatorami Muzeum Archeologicznego w Neapolu. Z tego to pomieszczenia zostało wyrwane, zabrane freski pompejańskie, które obecnie znajdują się w Muzeum Archeologicznym w Neapolu. Zostały wyrwane z kontekstu pomieszczenia. W kwerendzie archiwalnej po zebraniu wszystkich dokumentacji, publikacji i doświadczeń polskich specjalistów i włoskich specjalistów stworzyłem schemat postępowania konserwatorskiego. Można powiedzieć w wielkim skrócie, że jest to taka mapa myśli, gdzie konserwator, patrząc na główny rdzeń, wybierając odpowiednie odnogi, kolejne dalsze rozwiązania, jest w stanie stworzyć swój własny plan konserwacji swojego transferu, Na podstawie odpowiadania na pytania zawarte w tym schemacie, a także ten schemat, i co jest niezwykle ważne, pozwoli mu nie pominąć ważnych informacji, które warunkują przyszłość poprawnej konserwacji. Schemat zostanie sprawdzony oraz zastosowany podczas konserwacji zestawu transferów pochodzących z mauzoleum rodziny Panwitzów w Udaninie. Pierwszym etapem było wykonanie kwerendy archiwalnej. Dzięki niej do tej pory udało odnaleźć się dokumentacje konserwatorskie oraz prace magisterskie z czasów zdjęcia malowideł ze ściany. Ponadto udało się dotrzeć do inwentaryzacji kolorystycznych malowideł. Pobrano próbki malowidła, które osadzono w żywicy i z których wykonano przekroje poprzeczne. Przekroje te następnie sfotografowano przy użyciu mikroskopu. Transfery zostały także przebadane przy użyciu makroskanera fluorescencji rentgenowskiej, który pozwolił określić występowanie danego pierwiastka na powierzchni malowidła. Planuje się dalsze prace oraz badania przy transferach.